Wiecie, co się wydarzyło ostatnio? Wywaliło mi grę i... Aj, boli to, że muszę teraz powtórzyć tak dużo rzeczy. Niestety. 40 odcinek, więc... Sami widzicie, crashowanie gry. Au. Występuje dosyć często. A jest to długa dosyć misja. Życie. Także tutaj, jak będzie taka scenka, to ja sobie to pominę. No długie to jest. Tylko nie wiem, co tam dalej się robi.
Yes, Candy from Ohio, you would be a fair queen for me. In that little thong and with those massive piles of silicone.
Było to w poprzednim odcinku, jak coś.
Okay, here's the mission.
Tak i tak. Tu można na deskorolkach też jeździć, więc oni niekoniecznie muszą mnie bić. S, D, A.
General Custer made a tragic mistake.
Okej.
Sizzle, sizzle, sizzle.
Okej. Poszło fajnie. A, tylko on nie przeskoczy tu.
Forget what I said about messing up?
Hi, Jimmy.
Hej.
Careful! Patrols are everywhere. We are in grave danger at this very moment.
I potem jest ta walka z nim i tamtego nie mogłem ogarnąć za bardzo. Grę mi skraszowało po jednym razie. Ewentualnie zrobimy sobie przerwę i zobaczymy, jak to działa w... Kurwa.
She totally wants me. It's obvious.
Jeszcze raz.
Yes, Candy from Ohio, you would be a fair...
Czy ja skakać nie mogę, czy coś?
I must set you a task to prove yourself worthy. Outrageous! Spectacular!
Jakim cudem ja mogłem stracić tą piłkę, bo tego bardzo nie rozumiem. W sensie, że ja skakać nie mogę.
What would you call a yardstick in the metric system?
Bo wcześniej to ja wszystko przechodziłem jak taki lamus.
Czyli... No wszędzie robiłem ten krowitaniec, nawet jak jedna osoba mnie zaczepiała.
Careful! Patrols are everywhere. We are in grave danger at this very moment.
You're in grave danger of a knuckle sandwich if you don't get on with it, that's what.
Nie da się tego przyspieszyć.
Here's a ball we've rigged.
Nie.
Get to the shed by the field and swap it for the real game ball.
Come on, you can do it! That was wicked awesome! This rocked! All right, done. Dude, let's go, Jay.
So dorky.
Dobra. To to mamy powiedzmy załatwione.
You should come this way.
O, i tutaj właśnie zgliczowała się jego tekstura, on to rzuca. Jest. Tu będzie klejenie ławek, z tego co pamiętam. Kurde, już na pamięć będę potrafił to znać.
Hi, Jimmy. Here, take this glue bottle. It's full of glue. Go create a sticky situation on the team benches. Get it? <laughs> Sticky situation.
Sticky situation.
Yeah, I got it.
Nie lubię tego momentu, gdzie robisz coś drugi raz. A tym bardziej jak robisz to przez fakt, że gra skraszowała ci. I nie widzisz jakby grama winy w sobie.
Hey, mascot, do that awesome dance you do.
Tu muszę dla nich zatańczyć niestety. Jak taka kurwa typowa.
I don't know why I even bothered going to school.
Znaczy nie pójdą stąd.
That's what I'm talking about.
Dance for me, boy. <laughs> Man, I'm so glad I'm not you.
Poszedł.
The football game will be good, but not as good as wrestling match.
Szkoda, że nam nie zapisało po tych kujonach gry, kiedy mieliśmy, wiecie, mecz z nimi.
Funny.
Szkoda.
Greetings. Agent Poole, before I give you any sensitive information, I must ask you for the secret password.
Siusiu Majtek.
Is it quit messing around before I lose My patience and hurt you?
Patrzcie, już mnie zaczepia.
No, but it'll do. Okay, here's the deal. The jocks keep their game sports racket on.
Ej, dziwne, nigdy nie miałem takiej sytuacji.
Go urinate in it. Enhance it, if you will.
Nasikać do ponczu, dobra.
You get dressed
Tu dziewczyny zaczną nas zaczepiać.
Come on, dance for us.
One day I want to fight a gorilla.
You still any good?
Czemu mi bije?
I like it. Nice work, mascot boy.
Maybe you should join our squad.
Nie ma tak jak nasikać do ponczu, nie? Chyba tu mnie dziewczyny zaczepią, czy nie?
There's a rumor that someone is gonna screw up the game.
A, to tłumaczyłem wam ostatnio, że to jest niemożliwe, żeby on zwymiotował po tym.
That's like totally grody. Yuck! Like sicky! Yuck!
I will break you.
Are you afraid?
You're still moving, but not for long.
I didn't even... Hey there, Jimmy.
I szef. I jeszcze będzie jeden i tak.
Young Jimmy is perilous, but the rewards are glorious.
Cut the crap, Melvin. It was sort of funny the first 20 times, but it's getting old now.
Scatter them over the football field.
Ah, all right.
Alright. Wow! Kurde, naprawdę tutaj robimy dużą ilość rzeczy. Sorry, ludzie. Ale taka prawda. Bez save'a.
Mr. Burton has a new playbook for the big game.
Ja mam naprawdę bardzo dużo nadzieję, że nie będę musiał tego jeszcze raz powtarzać. Bo byłoby mi już przykro. Wow!
Hey, Jimmy! Nice outfit! Yeah, I know. Shows off my figure, doesn't it? But enough about me. How do I mess up those jocks?
Straight to business, eh? Okay, there's a switch box on the scoreboard on the field. Get to it and switch it.
Sounds easy. What will it do?
It'll change the text of the scoreboard. I reprogrammed it. You'll like it. The jocks won't.
Czemu te dzieci za rękę szły?
Dobra, najwyżej. A, ostatnio chyba musiałem tutaj rzeczywiście robić.
You'll dance for me, won't you? I don't know what to say.
S, A, D, A, W, D, W, D.
God, and to imagine you don't even get paid for this.
Where the hell are you girls running off to? Get back here!
<laughs> Play with their balls. No i tutaj chciałem save'a.
Who is that gimp?
Yeah, who is that gimp?
Oh, it's that little squirt Hopkins.
Yeah, that squirt Hopkins.
Było to ostatnio.
You're dead, Hopkins.
Yeah, dead Hopkins.
Why don't you stop repeating everything he says and get on with it?
Dobra, i tutaj tutorial przeczytać, o co chodzi.
I'm gonna bust your gut up and watch you bleed.
You're getting jacked up, dude.
Okej, unikaj.
See Crash 38 sweep.
Ted! Got a present for you, squirt.
Okej.
Back off your trash. Check this out, freak. Nice.
Dobrze jest.
Ha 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 ha. You'll have to get through me before you can get to Tad.
Get over here. I need some blocking.
Ciekawe, co będzie teraz.
No! You little punk.
32 counter trap.
Call that a hit.
984 high fly trip. Oh, it hurts so good. Substitute. You're sweet like candy.
I'm gonna wipe
You don't want any of this.
You want some more, punk? Damn it!
I'm gonna lay wood on you.
Jak walniemy taką petardę,
Deserve it. You liking that, ain't you?
1, 2, screen left. Go, go, go.
You want me to whip you, huh? Nice.
to dostają.
Pain is good. You think I'm tough? Tad's even tougher.
Ech.
You're in.
Incoming, Captain!
I'm gonna break your face!
Incoming, Captain!
Ciekawe, czy jak byłem tą krową,
Suck on this!
You're going down!
to czy dało się tą krową
You like this, you prick?
dostać buziaka od dziewczyny.
You want me to beat on you?
Tu jest życie.
Sit on this, you prick!
32 counter trap!
Dobrze.
Quick, replace him! 32 counter trap! 32 counter trap!
When I heal up, you're so dead.
Suck on this!
Get over here, I need some blocking! 32 counter trap!
Okej. Pomógł mi w sumie.
You're going down! 32 counter trap!
Nie tego.
32 counter trap!
Nie tego.
Your opponent. Time to put some lumber down.
No rzucaj.
32 counter trap! Get over here, I need some blocking!
Nice.
You play with a short...
You're such a girl! Jimmy, take out the captain to take out the team.
Your mom catches my unsportsmanlike conduct.
I co?
That's right, losers!
Wygraliśmy. Wielki finał czwartego rozdziału, jak rozumiem.
Oh, Jimmy, you did it! You did it!
I'm king of the school!
Oh, you beat them all in front of everybody!
Thanks for your help, Petey.
O.
Oh, this is gonna be great.
Podziękował mu. Podziękował mu.
So here I am, suddenly the king of the school. I never meant for things to turn out this way. I just wanted to control a couple of psycho kids and be left alone. But now I guess I'm certainly going to live the good life.
Piąty rozdział.